Bartłomiej Szczypczyk, Stoczniowiec Gdańsk. Panie trenerze, za nami spotkanie z drużyną Noteć Czarnków. Z piekła do nieba, tak to można podsumować to spotkanie. 3-2, gratulacje, zwycięstwo za 2 punkty, mimo że przegrywaliście 2-0. No właśnie, jakby trener mógł teraz na spokojnie już, bez tych nerwów meczowych, podsumować to spotkanie.
No pierwsze dwa sety to zagraliśmy, no w sumie zgrywaliśmy się, bo tutaj chłopacy, którzy mieli grać w pierwszej szóstce na przyjęciu, to nie ma ich, jeden chory, drugi akurat wesele, więc tutaj chłopacy musieli troszkę się zgrać na początku. Fajne zmiany poszły, odpaliło. Tam chłopacy z drugiej strony spuchli troszkę, tam widać, że wystawiacz to lekko ma nadwagę, więc już chyba nie wytrzymał. Wiadomo było, że z biegiem czasu będzie coraz słabiej grał i poszło. Wiadomo było, że z minuty na minutę mamy coraz większe szanse.
No właśnie, ale jak trener mówi teraz tak to bardzo spokojnie, ale widać było po reakcji nie tylko pana, ale też zawodników, że jednak no, mecz nie układa się po waszej myśli. Zwłaszcza ten drugi set, gdzie przegrywaliście nawet 20-9, rywal was naprawdę mocno straszył zagrywką. Co trener w sumie powiedział swoim zawodnikom, którzy praktycznie od trzeciej partii graliście jak równy z równym? Dopisywało też wam trochę szczęścia, no ale wiadomo, szczęście musi sprzyjać lepszym.
No tak, no też mieliśmy, powiem tak, lepszą stronę. To raz, bo tutaj, gdzie wygraliśmy tego seta, to po prostu trochę wyżej można podrzucić piłeczkę. Przeciwnik niestety już nie mógł tak kopać, bo tak jak widzieliśmy to w piątym secie, piłka na 14-14 wylądowała <laughs> w suficie, więc mieli utrudnione zadanie. No mówię, trochę pokrzyczeliśmy, że trzeba przyjmować nad siebie. Zaczęliśmy lepiej przyjmować. No i tak jak powiedziałem wcześniej, druga strona troszkę spuchła, mówiąc kolokwialnie, czyli no nie mieli siły, już widać, że to starsi zawodnicy. No i poszło.
Ten mecz był też ważny dla was, oprócz tego, że no wiadomo, wygrana, ale mecz był ważny z tego powodu, że to było spotkanie drużyn, które miały na swoim koncie po jednym zwycięstwie. Gratulacje, wy teraz macie tych zwycięstw na swoim koncie dwa. No właśnie, czego sobie się spodziewaliście po drużynie Noteci?
Znaczy wiedzieliśmy, że to są doświadczeni zawodnicy, wiedzieliśmy, że dobrze grają. No, tak jak mówię, liczyliśmy na 3-0 wygraną, ale tak akurat wyszło, że dwóch podstawowych zawodników nie mogło uczestniczyć dzisiaj. Zagraliśmy jeden ze słabszych meczów, ale ważne jest to, że zagraliśmy słabiej, ale wygraliśmy. To chyba jest ważne.
Czyli rozumiem, że teraz morale, jakby nie patrzeć, no powinny być już lepsze w waszej drużynie, no bo tutaj wcześniej Tak naprawdę jedyne zwycięstwo to drużyna SMS Police, no ale młodzi zawodnicy, którzy obecnie zajmują ten zespół ostatnie miejsce w tabeli.
Znaczy morale, no trudno powiedzieć o jakiś morale, no bo no, generalnie chłopacy są młodzi, się uczą dopiero grania. Tam mówię, ta podstawowa szóstka cały czas wypada, co mecz gramy inną szóstką, ciężko w ogóle cokolwiek sklecić. Już nie mówiąc, że no, słabo trenujemy. Jak będziemy trenować regularnie i będzie ta podstawowa szóstka, to myślę, że zaczniemy wygrywać już tak swobodniej i pewniej.
Mecz ten można podzielić w sumie na dwa etapy. Pierwszy to właśnie te sety numer 1 i 2. Potem od trzeciego to już była wasza zupełnie inna gra. No właśnie, z czego trener mógłby być zadowolony po dzisiejszym spotkaniu i co należałoby poprawić?
Znaczy na pewno poprawić przyjęcie i zagrywkę, to jest podstawa. Najmocniejszym naszym elementem no to było szczęście. Dużo szczęścia mieliśmy, szczególnie w tych późniejszych setach, ale to też jest wynikiem tego, że się tam mylili. Zadowolony jestem z postawy Damiana Gila, bo wziął ciężar gry na siebie, co nie dostał, to skończył. Widać było, że taką wolę walki i tak jak mówię, no to on zrobił całą robotę.
I ostatnie pytanie, już kończąc. Teraz czeka Was za kilka dni kolejny mecz wyjazdowy. Jedziecie grać z drużyną, która obecnie plasuje się w czubie tabeli, jeżeli się nie mylę, Wilki Wilczyce. Wilczyn. No właśnie, czego, inaczej, jaki jest cel na to spotkanie, bo wiadomo, no, drużyna jedna, która prezentuje się dobrze w tym sezonie, mają więcej zwycięstw od Was, więcej punktów, więc czego możemy się spodziewać?
Na pewno walki, tak jak mówię, jakbyśmy mieli pełny skład, to powiedziałbym, że nawet jedziemy po zwycięstwo. Chociaż i tak mówię, że jedziemy po zwycięstwo, bo myślę, że praktycznie oprócz jednego zawodnika, który tutaj grał dzisiaj, reszta jedzie i jeżeli wszyscy będą zdrowi, to jedziemy tam wygrać. Mówię, jeżeli będziemy w pełnym składzie, to jesteśmy w stanie z wszystkimi wygrać. Tak? Wygrać, a przynajmniej powalczyć. Tutaj zabrakło nam, wiadomo, Sulęcin jest troszkę poza zasięgiem, ale myślę, że na naszej sali w pełnym składzie też możemy ich ograć. Tak jak mówię, no wszystko zależy od tego, czy będziemy mieli pełną szóstkę podstawową doświadczonych zawodników, bo mówię, teraz grali młodzi, niedoświadczeni, dwóch juniorów na boisku i to jeszcze pierwszy rok juniora, więc oni muszą się uczyć. I tak jak mówię, no wszystko jest w naszych rękach. Jeżeli będziemy trenować i będziemy mieli taką podstawową szóstkę i dużo zmienników, a mamy tych zmienników, to jesteśmy w stanie z wszystkimi wygrać, więc na pewno w Wilczynie się postawimy i postaramy się sprawić niespodziankę.